Serdecznie witam w programie Podróżuj, aby pomagać. Mówi Marysia Majszyk.
I Klara Lepetow.
Dzisiaj przeprowadzimy rozmowę z panią Agnieszką Kołodziej, która wyjechała na miesiąc do Kenii na wolontariat.
Skąd ten pomysł?
Przyznam się, że zainspirowała mnie moja koleżanka, która co prawda wyjechała trochę bliżej, bo do Francji, ale zaraziła mnie niepowtarzalną atmosferą, jaką cechuje się wolontariat. A ponieważ jako dziecko marzyłam o Afryce, postanowiłam połączyć te dwie rzeczy i wyjechałam.
A czym się pani zajmowała tam już w Kenii?
W skład naszych obowiązków wchodziły drobne prace porządkowe, a także chodzenie na patrole na sawannę. Chodziliśmy w dwojakim celu. Pierwszym celem było kontrolowanie stad krów, ponieważ zdarzało się, że tubylcy wyprowadzali nielegalnie krowy na wypas na terenie rezerwatu. A druga sprawa to było szukanie sideł. Sidła wyglądają tak, że to jest po prostu kawał drutu zwinięty w pętlę i ludzie zakładają je, żeby chwytać małe antylopy. Niestety czasami się zdarza, że złapie się w to słoń trąbą albo jakieś większe zwierzę i wtedy naprawdę bardzo długo umiera.
Jaki stosunek do białych mieli tubylcy?
Bardzo przyjacielski. Na pewno budziłam dużą ciekawość, gdyż byłam pierwszym wolontariuszem uczestniczącym w tym programie, tak się akurat szczęśliwie złożyło. Zaś strażnicy wykazali się bardzo dużą tolerancją, gdyż doświadczyłam czegoś, co się nazywa szok kulturowy na początku i oni się bardzo potem starali, żebym się dobrze czuła wśród nich. Bardzo byli cierpliwi, zwłaszcza jeśli chodzi o barierę językową, gdyż mówili po angielsku w różnym stopniu zaawansowania i czasami się zdarzało, że z koszmarnym akcentem, więc ciężko było zrozumieć. Poza tym byli bardzo troskliwi i wśród nich naprawdę czułam się bardzo bezpiecznie na patrolu.
Jakie były warunki mieszkalne?
No cóż, warunki były bardzo podstawowe. Mieszkaliśmy, znaczy ja i wolontariuszka z Kanady Mieszkałyśmy w takim murowanym domku. W pokoju znajdowało się łóżko, krzesło i mały drewniany stolik. Ze względu na położenie rezerwatu, czyli 50 km od najbliższego miasta, nie mieliśmy prądu, nie mieliśmy bieżącej wody. Jednak cieszyliśmy się trochę uprzywilejowaną sytuacją jako wolontariuszki, gdyż nie skąpiono nam wody i jeśli chodzi o sprawy higieniczne, naprawdę można się było kąpać do woli. Co prawda w misce, ale zawsze.
Czy trudno było pani się rozstać z tamtym miejscem?
O tak, bardzo. Po miesiącu bardzo się zżyłam z tymi ludźmi. Poza tym oni naprawdę są bardzo, bardzo otwarci, bardzo przyjacielscy i zawsze będę tęskniła za tym miejscem i wiem na pewno, że z wzajemnością.
Czy poleca Pani ludziom taki wolontariat?
Gdzie i gdzie się powinni zgłosić?
Zdecydowanie polecam tę formę wyjazdu. A kto może pojechać? No, każdy może. Wystarczy mieć ukończone 18 lat. Na świecie jest bardzo dużo organizacji wysyłających właśnie ludzi na wolontariaty. Ja akurat znalazłam ten wolontariat samodzielnie, ale w dobie internetu wystarczy po prostu wpisać w wyszukiwarkę hasło i poświęcić trochę swojego wolnego czasu i dobrej woli i wszystko można znaleźć.
Dziękuję pani bardzo za wywiad.
I ja również dziękuję.
Mamy nadzieję, że wielu naszych młodych widzów zainspiruje się pani historią i pójdzie w pani ślady.
I pamiętajcie, świat Was potrzebuje!
Świat was potrzebuje!